No to jesteśmy, zmierzamy pod nadajnik. Powoli zaczyna świtać. A my będziemy się wstawiać, będziemy się modlić. Niech nasz Pan będzie uwielbiony. Amen. Patrzcie, jak pięknie. Ti, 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 ti. Ti, ti, ti. Kiedy ranne stają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze. Tobie śpiewa żywioł wszelki. Bądź pochwalą, Boże wielki. Tak jest. Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj z naszej porannej modlitwy. Na modlitwę przybyła Bogusia, przybyła Ela, przybyłem ja. No i wychwalaliśmy Boga, cieszyliśmy się, uwielbialiśmy. No teraz pięknie wschodzi słońce, a księżyc, który mam tu, o, on już się chowa tam, już go za chwilę nie będzie. Także fajne doświadczenie, że księżyc wschodzi, a słońce wschodzi. <laughs> Dobrze, dzisiaj takie żujemy słowo dalej, Ojcze nasz, który jest w niebie. I taka jedna myśl, która przychodzi do nas, od naszego Ojca. Mamy Ojca, do którego należy wszystko. Do którego należy wszystko i On mówi do każdego z nas, synu mój, wszystko, co jest moje, jest twoje. I, i to jest kwestia uświadomienia sobie i poznania, jakie jest dziedzictwo naszego Ojca, bo kiedy znamy, wiemy, poznamy dziedzictwo Ojca, to poznajemy nasze dziedzictwo. A jak można poznać dziedzictwo Ojca? Dziedzictwo Ojca poznajemy przez dziedzictwo Syna. Kiedy poznajesz Jezusa Chrystusa, kiedy poznajesz Jego chwałę, kiedy poznajesz Jego moc, kiedy poznajesz Jego życie, to tak naprawdę poznajesz to wszystko, do czego przeznaczył cię Ojciec. Poznajesz swoje dziedzictwo, bo to wszystko, co ma Jezus, co przyniósł Jezus, co przynosi Jezus do naszego życia i do naszego posługiwania, tak naprawdę jest nasze. Jest dla nas, dla Jego braci i sióstr, dla dzieci Ojca Niebieskiego. Także modlę się o to, żebyśmy każdy z nas odkrywał i poznawał Jezusa Chrystusa, bo to jest życie wieczne, abyśmy znali jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłał Jezusa Chrystusa. I przez to poznanie też, żebyśmy przez wiarę wprowadzali to, co mamy od naszego Ojca. Wszelkie bogactwo, wszelką chwałę, wszelką dobroć, wszelkie uzdrowienie, wszelkie uwolnienie, wszystko, co jest po prostu najlepsze od naszego Ojca pochodzi.
I o to się modlę dla Ciebie i dla mnie, żebyśmy poznając wprowadzali słowa w czyn, wprowadzali życie tam, gdzie jest śmierć, wprowadzali uzdrowienie tam, gdzie jest choroba, wprowadzali uwolnienie tam, gdzie jest zniewolenie i przynosili łaskę tam, gdzie jej brakuje. Także niech nasz Ojciec będzie uwielbiony. Ja błogosławię Was dzisiaj na cały dzień. Patrzcie, jak pięknie wschodzi słońce. To wszystko dla nas, od naszego Ojca Niebieskiego. Niech Bóg będzie błogosławiony, niech Bóg będzie uwielbiony. Przez nas, w nas. Bądź błogosławiony, Panie. Alleluja. Chwała Ci, Ojcze, chwała Ci, Duchu Święty, chwała Ci. Alleluja. No, zobaczmy, kto to tu przyszedł. Uuu. Zobaczmy. Mango. U, widzicie? O, mango na chwilę przyszła i poszła. Tak to z psami. <laughs> Przychodzi i odchodzi. Ale my zostajemy w Ojcu. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ale ładnie, naprawdę.